Hello there, it's me, Cat Combo, and yes. Ostatnio zauważyłem, że jest dużo gier fangame'owych FNAFa o Gumballu, czego troszkę nie rozumiem, ale cóż, zagrajmy jedną z nich. New, dobra, Help Wanted, bla, bla, filter te potato. Click here. Czy będziemy mieć phone call? O, ten phone call je... Straciłem prawie 2 minuty na phone call, który nikt niczego mi nie pokazał. A dobra, no, mamy trzy postacie, mamy wenty, które możemy zamykać, które są totalnie daleko od siebie. Czego nie rozumiem. Jest druga. Co tu mamy jeszcze? Nie wiem, czy ta gra cały czas mi się minimalizuje. Te futurystyczne drzwi wysuwające się z podłogi, które mają dźwięk tylko przy zamykaniu. O, Darwin. Hello there. You are on cam 5. Okej. Darwin, o. Why? Czemu jak klikam, to on się dopiero po chwili pojawia? O, jest trzecia, wow. Czyli ta gra trwa 6 minut, jedna noc, z tego co rozumiem. Cześć, czy wszyscy są na swoich miejscach? Tak. Daru. I dziękuję. Okej, to była jakaś cutscenka. Continue. Let's play night 2. O, cześć. Okej, ten phone call nie ma sensu, ale po prostu są oni i oni chcą mój generator stąd zjeść sobie i papa. Gumball se stoi. O! To ty nieprzypadkowo nie chcesz mi w wentach siedzieć? Jak się miewasz? Ja dobrze. O, cześć Darwin. A, zepsułem grę.
To zobaczmy, co się stanie, jak skończy mi się energia. O! Cześć, czarny It's Monday. O. To jest przerażające. Mam takie wesołe, ale... A. No. To była... O, jeszcze ekstra, zobaczmy. A, dobra. Mamy Gumball, Darwin. Tu jeszcze kogoś jest więcej. Okej. Jumpscares. Okej. Więc to byłoby na tyle z tej gry. Lecimy dalej. Five Nights at Gumballs. New game. Waters and Residence, the House Bank, Rich, Residence, no, bla, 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 bla. Nie chcę mi się tego czytać. Night one. O mój Boże.
Hello, hello. Hey. I only have a short amount of time to tell you this. The residences there are trying to cover the evidence of what happened. They will try to attack you. If you see them, make sure to only close the door when they disappear and only open it when they are back on the cameras. However, if they fully try to attack you, then wear the mask and pretend to be Gumball. Okay, I have to go. Please be careful.
Okej, czyli po prostu jak przyjdą, tam zamykać drzwi, ale jak wejdą do środka, to udać, że jesteśmy Gumbalem. Okej. Cześć. Jak się masz? Ja się mam dobrze. Cześć. Get out of here. Oh, you're still here, my friend. To nie wiem, skąd jest wzięte. Jest tu coś jeszcze takiego. Już sobie poszłaś?
Idź sobie stąd. No idź sobie. O, Darwin. Ja tutaj zginę od braku energii. Ta gra jest mniej napracowana przy niej, ale jest według mnie lepiej zrobiona. Już sobie poszliście? Darwin sobie poszedł. Czy tam dalej siedzisz? Dobra, ty se siedź. Ale szafka. Ale te drzwi rozumiem, to szafki niezbyt. Cześć, cześć. Droga jem. No wyłaź stamtąd. A wszyscy są u siebie, dobra. O, ty masz normalne oczy. Wy macie jakieś takie oczy zakolorowane w paincie. Tak wyjeżdżające. Ty znowu? Sio. Wy... Nie ruszać się. No, Darwon. Sio. Wracajcie.
O, nie macie już? A. Jednak tam była chyba. Choć nie wiem, jumpscare to była jakaś wielka różowa kropka. Więc to byłoby na tyle z dziwnych Gumball gry. Uff. Czym to jest ziemniak? Nie wiem. Ale to byłoby na tyle, więc no. Papa. Tak, papa.